Wykres funkcji f jest przedstawiony na rysunku obok. Na podstawie wykresu funkcji podaj dziedzinę i zbiór wartości funkcji f, czyli podpunkt A, dziedzina. Dziedzinę odczytujemy z osi x. No i widzimy, że zaczyna się w minus piątce. Jest kontynuowana. Zobaczmy tak naprawdę aż do dziewiątki, bez dziewiątki. Zobaczmy w piątce. Tu jest kółko otwarte, ale tutaj mamy zamalowane, dlatego w piątce dziedzina jest kontynuowana. Także piszemy dziedzina x należące od minus pięciu do dziewięciu. Zbiór wartości będą to y należące do przedziału. Najmniejsza wartość tak naprawdę nie jest osiągana, ale wartości zaczynają się w przedziale otwartym od minus trzech do poziomu siedem, czyli do siedmiu włącznie z siódemką. Podpunkt B. Odczytaj zbiór argumentów, dla których funkcja f przyjmuje wartości niedodatnie. Niedodatnie to są wartości mniejsze równe od zera. Czyli podpunkt B. Funkcja przyjmuje wartości niedodatnie, czyli mniejsze równe od zera dla x-ów. No i popatrzmy. Tylko w tym obszarze dla tych, te, ten kawałek wykresu leży, jest niedodatni, czyli dla x-ów od czterech do pięciu, ale bez pięciu. Dlaczego? Bo w piątce tutaj mam kółko otwarte, czyli dla x-ów należących do przedziału od czterech włącznie do pięciu otwarty, bo dla piątki już mamy wartość jeden, czyli to już jest wartość dodatnia. Podpunkt C. Określ przedziały monotoniczności funkcji f. No to piszemy funkcja rośnie, podajemy w jakich przedziałach, czyli dla jakich x-ów. Dla x-ów należących od minus pięciu, czyli od tego miejsca, do minus trzech włącznie i ona sobie jeszcze rośnie od pięciu do dziewięciu, tu z nawiasem otwartym, tu z domkniętym. Oddzielamy to średnikiem lub przecinkiem. Od pięciu włącznie do dziewięciu, nawias otwarty. Funkcja jest stała w obszarze od minus trzech do dwóch. Domykamy. Funkcja jest malejąca w obszarze od dwóch do pięciu, I w piątce dajemy nawias otwarty, bo tu jest kółko otwarte. I podpunkt D. Podaj zbiór wszystkich argumentów, dla których funkcja f przyjmuje największą wartość. Jaka jest największa wartość funkcji i czy funkcja przyjmuje najmniejszą wartość. To napiszmy y max. Wartość największa to jest ta wartość, czyli siedem. Dla x'ów należących do przedziału od minus trzech do dwóch. Czy istnieje, czy funkcja przyjmuje najmniejszą wartość? No niestety nie, ponieważ w najmniejszej hipotetycznej wartości minus trzy jest kółko otwarte. W takiej sytuacji piszemy, że nie ma najmniejszej wartości. Czyli y minimalny to jest zbiór pusty, nie istnieje.